Przytaczam dowcip, który bardzo lubię i on nawet pasuje tutaj świetnie, że nasza praca to jest coś, co się, jeżeli ją lubię, to się nigdy nie znudzi. Bo samo to, że ja coś lubię, już mnie samą ustawia do tego w sposób aktywnie czerpiący korzyść. Bo tą korzyścią jest przyjemność. Niezależnie od tego, jakie mam docelowe znaczenie tej pracy. Stoi sobie pan na poczcie, podchodzi do, już zbliża się do okienka, a pani właśnie poprzedniemu klientowi pieczętuje jakieś tam kilkanaście listów, które ten wysyła. I następny znowu podchodzi, ona też jakąś paczuszkę, pach, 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 pach. Tam przychodzi miły, sympatyczny klient i tak widzi, podaje też jej jakieś swoje papierki i mówi do niej z takim uśmiechem życzliwym: oj, wie pani, patrzę, no pani ma taką <laughs> ciężką pracę, naprawdę. I taką monotonną, przecież pani co, dokładnie cały czas to samo robi. A ona ze zdumieniem uśmiecha się, mówi: proszę pana, ależ skąd? Codziennie inna data.